Cześć wszystkim, ja jestem Ola i witam Was już w 11 odcinku z gry Mój Star Planet. Najpierw napiszę status. Nagrywam. I serduszko, jak zwykle. Więc uzbierałam trochę prezentów, więc postanowiłam nagrać ten odcinek. A, i mam nowe spodnie, chyba już mówiłam o tym, tak, mówiłam. Pierwszy raz to też, ale one naprawdę są fajne. Więc otwieram prezenciki. Więc, o, już pisze ktoś, hej YouTube, Lulka Ulka. Już piszę, gdzie pozdrowiłam. Pozdrowiłam. Jeszcze raz zrobię status. I już otwieram prezenciki. Salila 112, dziękuję Ci za piękny tatuaż, bardzo Ci dziękuję. Paula Yty, łamane.pl, dziękuję Ci za fajne buty, naprawdę, ubiorę je, wszystko ubieram. I znowu dziękuję Paula Yty, łamane na PL. Dziękuję Ci za, zaraz zobaczę za co. Za piękne włosy, naprawdę Ci dziękuję. Po prostu będę je nosiła. Aniela 100 i 23, dziękuję Ci za piękną siatkówkę. Lili Inela 223, dziękuję, że powiedziałaś hej YouTube. Już piszę, że Cię pozdrowiłam. Ojej, coś mi się tu włączało. Pozdrowiłam. I tak, Sisi 2002, dziękuję Ci za tę kanapę. Paula Ty, łamana.pl, dziękuję Ci za bardzo fajne spodenki, dziękuję Ci za nie. Przecież, daj mój artbook do Ty pod tytułem mój profil. Ja już widziałam twojego artbooka, no ale będę mogła pokazać. Te wszystkie prezenty, ale wam się, że mam więcej. O, Mufinka 918, dziękuję za taką bluzkę, bardzo Ci dziękuję. Mufinka 918, jeszcze raz dziękuję Ci za Za ten szalik. Już nie ubieram tego. Aniela 123, 100 i 23. I za co? Bardzo piękna czapka, naprawdę Ci dziękuję. Aniela 123, dziękuję Ci za... Co to będzie? Bojkuś, dziękuję Ci za te włosy, one naprawdę są piękne. Nie wiem, czemu mi się nie założyły, po prostu może kliknęłam OK. Misiunia, ptysiunia, coś takiego, dziękuję Ci za... Co to jest? No i tak założę. Za piękny szalik. Hej YouTube, Salila 112, pozdrawiam. Już piszę Ci, że pozdrawiam. A nie, założyłam. Bardzo piękne rzeczy od was dostałam. Najpierw stąd wyjdę. I już piszę. Pozdrowiłam. Może wyjść te profile osób, które po prostu napisały hej YouTube. Więc już wchodzę. Salila 112, mam 15 level. Lili i Nela 223 ma 10 level. Lulka Ulka ma 12 level. Więc dziękuję Wam, że powiedzieliście hej YouTube. Może jeszcze raz sobie i się raz przebiorę, ale naprawdę dziękuję. Kiedy wstawiasz odcinek? Ja jeszcze go nagrywam, napiszę. Nagrywam. Oj, coś nagrywam. O jest. Go jeszcze dasz prezent. Chcesz, tutaj ktoś pisze, czy chce. Nie wiem, czy chce, co? Nie napisałaś co? Ojej, już nie na ciebie kliknęłam. Pipa na rok. Mi się wydaje, że to jest oszustwo, bo posłuchajcie. Ona nie ma sama VIPa, a proponuje, więc dla mnie to jest głupie. Więc napiszę jej tak, żeby wam po prostu przedstawić taką scenkę, czy ona naprawdę chce tego VIPa, czy nie. Jeżeli się pyta o hasło, to znaczy, że po prostu no, chcę zabrać konto. To jest proste i nic. I po prostu się przybiorę, bo dostałam bardzo ładne ubrania. Please zobacz mój artbook, pytanie od was, please. Oki. Oki, oki.
Więc dużo osób też wam pokazuje ich artbooki. Napiszę oki za 3 minuty. Tak za 3 minuty. Bo najpierw musiała się przebrać po prostu w te ubrania. Ale naprawdę dziękuję najbardziej za te włosy, bo naprawdę są piękne. A i tak wszystkim dziękuję, bo naprawdę fajne rzeczy mi daliście. Teraz chciałam się ubrać. Wszystko ściągam. Myślę, że te włosy zostawię, bo są naprawdę fajne. Ale raz tutaj co się ubrać. Nie wiem. To takie najładniejsze jest. Buty. Buty nie wiem, które. Przepraszam was, że czasami jest muzyka, czasami nie ma. Po prostu mi się czasami włącza, czasami wyłącza. Ja się tak ubiorę i bardzo dziękuję za te włosy. Po prostu do tej stylizacji nie miałam żadnych włosów. A tu akurat się znalazły bardzo fajne. I miałam pokazać artbooki. Więc już pokazuję. Ojej, już nie tu weszłam. Może po prostu ułożę prezent, który dostałam. No i oczywiście pokażę te dwa artbooki. Lulka, Ulka, dziękuję Ci za... No bo nie wiem za co, nie wiem, czy to będę ubierała, żebym się znowu nie przybierała, więc poczekam chwilę. Za takie włosy, naprawdę dziękuję, ale nie będę ich ubierała. Ale naprawdę są ładne. Więc dziękuję Ci bardzo za to. I właśnie ta osoba, ta Kami 2594, nie wiecie, ona wam VIPa nie zrobi, ona sama VIPa nie ma, więc to wam ona nie zrobi. Więc napiszę jej tak, a ty sama nie masz. Tutaj już chowam. Okej. Więc najpierw wam pokażę, jakie po prostu prezent otrzymałam. Więc możecie zobaczyć, jakie bardzo ładne ubrania dostałam. Resztę się nie chcę przeczytać. Dałam ci prezent? Nie wiem, co napisałam. Od Pauli i ty, Paula i ty łamane PL. Dałam ci przedtem. Otworzyłam. Już ktoś napisał, hej YouTube. Już mówię, kogo pozdrawiam. Pozdrawiam Juliska, wszystko z dużej i no i po prostu z odstępami, ze spacją. Czyli wszystko oddzielnie, ale naprawdę bardzo ładne ubrania. Więc już wchodzę na twój profil i ci za chwilę napiszę, że cię pozdrowiłam. Ona ma 9 level, nazywa się Juliska. I I już ci piszę, że cię po prostu pozdrowiłam. Ojej. No pozdrawiam. Dasz prezent? Tak, pytam się, czy dacie prezenty, bo nie mam już co robić. Ale miałam jeszcze te artbooki zobaczyć, więc wejdę teraz w te artbooki. Okej, już to wyłączam. I tu jeszcze. Dobra, to ja w końcu pokazuję te artbooki. A jaki kanał? Nie wiesz jaki kanał? To ja już mówię od razu jaki kanał. Ale... Ej, i tak dużo osób mówi, że oni się wolą ze mną gdzieś tam, bo jestem ładniejsza, oni wolą dla mnie kupić VIP, a sama nie ma. Ale nie chcę. Więc okej. Tutaj to jeszcze prezent. Ojej, kurde, ja wyszłam, a miałam ten, no dobra, już trudno. Mój kanał jest Alexa. Dobrze myślałam? Games. Więc jeszcze otworzę ten jeden prezent od Juliska. Mi już raz konto zabrali, przez to byłam taka naiwna, że mi zabrali. No ale trudno, już po prostu mam nauczkę. Fajnie w szkołach, pewnie w szkole u was jakaś pani na pewno wam powiedziała, że no nie wolno być naiwnym. I bardzo dziękuję ci, nie wiem, jak to się nazywałaś, wyszłaś, więc nie pamiętam twojej nazwy, więc przepraszam ciebie. Ale teraz pokażę te artbooki. Artbook. A naprawdę bardzo fajne rzeczy dostałam. To są z gazetki, myślę, że to jest unikat. Więc wezmę przyjaciele. I najnowsze. O, miałam pokazać twój. No to już wejdę w twój.
Nazywa się, jest od Lili i Nela 223 i jest pod tytułem Mój profil. Nie, serio, nie oszukuję, wiesz, ile koleżankom zrobiłam. Napiszę ta jasne. Więc widzicie, jestem słodka jak malinka, ale kwaśna jak cytrynka, to stąd przeczytałam, jeżeli nie wiecie. I myślę, ta jasne. Myślę, może już głosem, więc myślę, mam cię zgłosić. Więc o, popatrzcie sobie w artbooka, ja to już wyłączę. Ma 4 love it, ja też dam love it. Jeden komentarz i 40 fame. Wygląda tak, takiego ma zwierzaczka, to są jej rzeczy. Ma 10 level, tu jest jej status i tutaj są jej najlepsi znajomi. No i jej chłopak. Więc teraz kolejne przechodzę. Miałam teraz znaleźć najnowszy wezmę. Nie chcę się załadować najnowszy, to szukam sama. Salila, Salila. Ja chyba napiszę jednak. Pytania od was. Nie wiem, jak się nazywało. Wydaje mi się, że tak. Nie ma. Może jeszcze poszukam. Więc zrobię chyba na chwilę cięcie. Jak znajdę, to po prostu będzie po cięcie. Więc ja już znalazłam artbooka i tutaj możecie Salila 112, możecie jej zadawać pytanie, na przykład jak się nazywa, nazywa się Martyna, czy ma jakieś zainteresowania, tak, interesuje się leczeniem zwierząt, czy lubi mnie, czyli Alex 1819 i czy jest fajna, tak? Jakie osoby lubię? Lubię wszystkie osoby, gdzie mieszkam, nie powiem. Więc możecie zadawać pytanie, ona wam odpowie. I myślę, że to będzie na tyle z tych wszystkich, no z tego całego w ogóle odcinka. Fajna sobie pozna oddam do oddania zerowej. A może sobie trochę przejrzę artbooków, ale to będzie chyba już koniec tego odcinka za chwilkę. Ojku, teraz wyszłam, więc do kolejnego odcinka.